Pani Leszczyno, ministro zdrowia Polaków, dlaczego kłamiesz? Oczywiście to pytanie zostanie bez odpowiedzi, bo ja tak sobie podejrzewam, że ta kobieta plecie to, co jej każą, a tak naprawdę to się na niczym nie zna, a już tym bardziej nie zna się na tym, jak prowadzić szpitale w Polsce. Po tej wypowiedzi powinna dołączyć do grona zasłużonych, czyli tam do Niedzielskiego czy Szumowskiego i to w trybie pilnym. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak minister zdrowia kłamie Polakom w żywe oczy. Niczym się nie różni od kłamiącej w Radio Z Zielińskiej czy Kloski. One są lepione z jednej gliny. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz już nie przedłużam, zaczynamy, zapraszam.
Jeżeli cenisz sobie bezpieczeństwo i prywatność w sieci, chcesz obejrzeć film, który nie jest dostępny w Polsce, albo po prostu interesujesz się, co mówią o Polsce za granicą, no to mam dla ciebie coś, co może cię zainteresować.
Surfshark to sieć VPN, dzięki której jesteś całkowicie bezpieczny w sieci. Dodatkowo dzięki Surfsharkowi możesz zmienić swoją lokalizację i cieszyć się wszystkimi dobrodziejstwami zza oceanu, takimi jak chociażby produkcje na Netflixie niedostępne w Polsce. Dodatkowo teraz Surfshark odpalił całkowicie nowy pakiet Surfshark One, a w nim Surfshark Alert, który powiadomi cię, jak tylko twoja tożsamość, hasła, konta e-mail, informacje bankowe i inne niezwykle ważne dane wyciekną do sieci Surfshark Antivirus, który działa w tle i zapewnia ochronę przed wirusami w czasie rzeczywistym. Oraz Surfshark Search, który w przeciwieństwie do trybu incognito jest całkowicie anonimowy i nie zbiera o tobie żadnych danych.
A z linkiem w opisie i kodem BNB Extra macie nawet miesiące za darmo, więc wpadajcie na link i zacznijcie zwiększać swoje bezpieczeństwo już teraz.
4 Na wstępie chciałam wszystkich zaprosić na nasz nowy kanał Ministerstwo Prawdy. Wpadły tam ciekawe odcinki, myślę, że dadzą wszystkim trochę do myślenia. Swoją drogą projekt okazał się takim dość sporym sukcesem, także cieszę się, że mogę się nim z Wami podzielić i możecie razem z nami się tym cieszyć. Pragnę jeszcze powiedzieć, że na czas nagrywania tego materiału brakuje mi 240 subskrypcji do zaokrąglonego wyniku 150 tysięcy subów, także jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie BNB Extra, będę bardzo szczęśliwa. A teraz wracamy do Leszczyny, Kłamczuszki. Ta koalicja sama tworzy te odcinki, które mogę Wam tutaj zaprezentować. Z taką władzą jak ta zacznę wypuszczać chyba kilka odcinków w ciągu jednego dnia. Materiał robi się sam, bo chodzi o szpital w Żywcu. Żywiec kocham, przebywałam tam dłuższy czas i jest tam przepięknie, mają przepyszne jedzenie, świetne sklepy. Jak ktoś nie był, koniecznie musi Żywiec odwiedzić. No i w Żywcu mają szpital. Bliska mi osoba leżała w tym szpitalu, była zadowolona, jednak wiadomo jak to szpital.
Opinie ma różne. Jednak ratuje życie? Ratuje. Szpital w Żywcu zmuszony jest do zawieszenia działalności 3 oddziałów oraz 2 poradni, co ma miejsce od 7 października 2024 roku. Decyzja ta wynika z poważnych problemów finansowych, w tym braku płynności finansowej spowodowanej nierozliczonymi przez Narodowy Fundusz Zdrowia świadczeniami, które wynoszą około 38 milionów złotych. Dwa oddziały chirurgii ogólnej i onkologicznej i oddział chorób wewnętrznych z pododdziałem nefrologicznym. W wyniku tych zmian szpital odwołał już ponad 6 tysięcy wizyt, co znacząco wpływa na dostępność świadczeń zdrowotnych dla mieszkańców regionu. Szpital Żywiec jest jedyną placówką medyczną realizującą pełne świadczenia szpitalne w powiecie żywieckim, który liczy ponad 150 tysięcy mieszkańców. Także ludzie chorzy na raka i dla tego rządu też są nic nie znaczą, bo 3 miliardy na TVP to żaden problem. Jak można w tak krótkim czasie rozwalić cały kraj? No jak? Ale LESZCZYNA kłamczuszka widzi winę w sobie? No oczywiście, że nie. No ona, zobaczcie, jaka bezczelna, no posłuchajcie.
Powiedzmy o szpitalu w Żywcu raz jeszcze. Wielki kapitał zagraniczny doszedł do wniosku, że na ochronie zdrowia w Polsce można robić biznes. Nie, nie można. Wybudował wielki szpital, przeskalowany, absolutnie nieadekwatny do niewielkiego powiatu żywieckiego.
Kolejna rzecz, która jest nieprawdziwa i przekazywana opinii publicznej, to kwestia przeszacowania szpitala Żywiec. Szpital Żywiec posiada identyczną liczbę łóżek jak poprzedni szpital powiatowy, więc trudno tu mówić o przeinwestowaniu i przeszacowaniu co do ilości łóżek, jakie posiadamy i zakresu, które wykonujemy.
Świadczeniodawca, czyli szpital, ma obowiązek i taki ma kontrakt z NFZ-em, zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańcom powiatu żywieckiego. Internistyczną, chirurgiczną, pediatryczną. To są trzy podstawowe oddziały, które powinny funkcjonować. Tymczasem co robi szpital w Żywcu? Robi procedury kardiochirurgiczne, na które w ogóle nie ma kontraktu, ściąga pacjentów z innych powiatów i robi im ablację albo wszczepia rozruszniki. To są bardzo drogie procedury, ale on w ogóle nie ma kontraktu na takie procedury.
Z tego miejsca chciałam zaapelować do pani minister zdrowia Izabeli Leszczyny, aby nie wprowadzała w błąd opinii publicznej. Chcę zdementować informacje, które zostały w ostatnim czasie przekazane mediom i dotyczące szpitala Żywiec. Szpital Żywiec posiada umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na oddział kardiologiczny, w tym na wykonywanie zabiegów i ablacji, i wszczepiania rozruszników.
Tutaj oczywiście mam przed sobą tą umowę i mam również katalog świadczeń jako załącznik, gdzie wprost są napisane procedury, które szpital może wykonywać. Więc niezrozumiałe jest to, dlaczego po raz kolejny pani minister przedstawia nieprawdziwe informacje dotyczące naszego oddziału kardiologicznego.
Independence and impartiality of courts.
Wy widzieliście, jaka bezczelna? Co ona robi na tym stanowisku, ja się pytam. Jak ona nie ma podstawowej wiedzy na żaden temat? Bo wyobraźcie sobie, że weszłam na stronę nfz.gov.pl, weszłam w umowy i tam widnieją podpisane umowy szpitala w Żywcu. I tak, umowy na kardiologię też są podpisane. To co ty, głupia babo, za przeproszeniem gadasz? Nie ma pieniędzy, bo je rozpieprzyliście albo ukradliście. Nie nadajesz się, kobieto, na to stanowisko i przestań robić z siebie błazna, bo jest to już żenujące. Niech ktoś tym kobietom odbierze władzę, bo aż wstyd. Zielińska, Kloska, LESZCZYNA powinny dostać takie ministerstwa, jak dostała Kotula. Wymyślone, bo nie ma w Polsce Ministerstwa Równości. Ono nie istnieje i to są adekwatne stanowiska dla tych bab. I wiecie co? Przez to, że politycy są traktowani w VIP-owski sposób, są odrealnieni, nie wiedzą nawet, czego zwykłemu obywatelowi potrzeba. Zresztą obecnie nie ma nawet dokładnych danych dotyczących liczby planowanych zamknięć oddziałów w najbliższych latach, ale sytuacja finansowa wielu placówek oraz zapowiadane reformy sugerują, że dalsze zmiany są nieuniknione. W Polsce w ostatnich latach zlikwidowano 69 szpitali, a także wiele oddziałów szpitalnych. W ciągu 4 lat jednak liczba oddziałów zmniejszyła się o 9, a w kolejnych latach, w tym między 2015 a 2018, liczba oddziałów wzrosła o 295. I oczywiście polikwidują oddziały, szpitale, a później ogłoszą jakąś pandemię i każą nam chorych, nie wiem, na strychu trzymać, albo pójdą miliardy na budowę niby szpitali na stadionach narodowych czy w stodołach. Ale zobaczmy wykształcenie tej kobiety. Przeczytam wam. Absolwentka czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza w Częstochowie, ukończyła następnie studia z zakresu filologii polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Po studiach pracowała w szkole podstawowej nr 50 imienia generała Władysława Sikorskiego w Częstochowie. W 1996 roku została konsultantem w Regionalnym Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli WOM. Odbyła studia podyplomowe z zakresu filozofii i etyki, zarządzania jakością w organizacjach, pomiaru dydaktycznego i egzaminowania oraz konstruowania i ewaluacji programów nauczania. W 2011 roku w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie ukończyła studia podyplomowe z audytu wewnętrznego i kontroli zarządczej w jednostkach sektora finansów publicznych. Także pani filozof, proszę oddać dyplomy, bo jeśli taki ktoś nauczał w szkole i produkował młodych ludzi na swoim poziomie, to ja się w ogóle nie dziwię, że w tym kraju jest jak jest. Zresztą wracając do jej wywiadu, to ja mam wrażenie, że ta kobieta jest zdziwiona, że w szpitalu ratują ludziom życia.
No nie do pomyślenia za rządów Tuska chyba. Nie do pomyślenia. I powiem wam, że ci ministrowie z tego rządu codziennie robią wystawkę na pustą bramkę i nic tylko strzelać. Ja jakbym była Donaldem Tuskiem, to zabroniłabym tym kobietom wypowiadać się publicznie bez nadzoru. One powinny chodzić jak Solorz ostatnio, teraz, z adwokatem, który odpowiada za nie, a one tylko kiwają głowami. Ja zwyczajnie nie widzę w tym rządzie żadnej kobiety, która godnie reprezentuje ten kraj. Nie widzę, nie znalazłam, może wy jakieś znacie. Ludzie nie mają gdzie się leczyć, płacą składki i nikt ich nie chce przyjmować. Kolejki do lekarzy od zawsze zresztą kilkuletnie. Jednak to, co odstawia się w NFZ teraz, zasługuje na to, żeby im żadnej składki do końca roku nie zapłacić. Będą szpitale, będą oddziały, będą lekarze przyjmowali jak należy pacjentów, to składki się znajdą. A idziesz do lekarza na NFZ, nie dość, że cię z wielką łaską zbada, to przepisze akurat ten lek taki, z jakiego on dostanie pieniądze, bo podpisują sobie umowy z koncernami farmaceutycznymi. Dobry lek, niedobry, nieważne. Ważne, że pacjent pójdzie i go kupi. Jak nie podziała, to najwyżej wróci. Bo szczerze, kolejki byłyby mniejsze, gdyby ludzi wyleczano z chorób, a nie leczono. Oczywiście ja zachęcam szpital w Żywcu do wystąpienia na drogę sądową z minister Leszczyną w obronie swojego dobrego imienia, bo kto jak kto, ale minister zdrowia powinien wiedzieć, co dzieje się w szpitalach. Powinna wiedzieć, jaki szpital, o którym chce w ogóle powiedzieć, ma podpisane umowy. Zapomniała Leszczyna, że stary szpital w Żywcu nie spełniał norm sanitarnych i budowlanych, jakie narzuca Unia Europejska? Po przebudowie zaczął spełniać. To Leszczyna idzie go zniszczyć, zlikwidować budynek. Bo budynek starego szpitala miał ponad 100 lat, ale nie ona będzie mówić o megalomanii. Pani Leszczyno, udowodniła pani dzisiaj, że się pani nie nadaje na tak poważne stanowisko. Dobija pani polskie szpitale i dobija już pani w ciągu niecałego roku Narodowy Fundusz Zdrowia. Gratuluję sukcesów i osiągnięć, oby więcej takich. Może ludzie oczy otworzą w końcu na to, co się dzieje z naszymi pieniędzmi, bo myrchacie jak nikt. Lepiej od was myrcha, tylko myrcha. Bo też dał wywiad, że on ma dzieci i pobiera pieniądze, bo ma dzieci i dom nieskończony, a on ma dzieci i co drugie słowo to dzieci, jakby polskiego podatnika interesowały jego dzieci. Jak cię nie stać na dzieci, to ich nie rób. Nikt Polakom mieszkania nie da. I tak sobie będziecie kraść, a pieniędzy brakuje już chyba w każdym sektorze. No, największe oczywiście to braki to w służbie zdrowia i w finansach publicznych. Dajcie znać, czy ta kobieta, pani Leszczyna, powinna być nadal ministrem zdrowia. I czy ludzie kiedyś się obudzą i zobaczą, że ten rząd na okrągło kłamie. Chodzi i kłamie. Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!